GitHub to jest e, narzędzie dla programistów, do, to jest takie repozytorium kodu. Firma, która należy do Microsoftu od niedawna, natomiast oni też wypuszczają dużo ciekawych nowości, jeżeli chodzi o A I. Wcześniej był GitHub Copilot, który totalnie się nie sprawdził i większość programistów z niego zrezygnowała na rzecz takich edytorów jak Cursor, natomiast oni dalej próbują. Teraz wymyślili, że utworzą taki produkt, który nazwali GitHub Spark i ten produkt będzie służył, on jest w takim stage'u technical preview, więc pewnie niebawem pojawi się na rynku, ale ten produkt będzie służył do czegoś, co mi się wydaje w branży S E O może bardzo się przydać. On, on jest takim kompletnym narzędziem do tworzenia mikroaplikacji w, przy wykorzystaniu A I, czyli w sposób naturalny wpisujemy, jaką mikroaplikację chcemy stworzyć, na przykład taką do śledzenia wydatków. On tworzy cały U I, backend, frontend i jeszcze deployuje tą aplikację, więc nie musimy w ogóle, mm, y, w ogóle myśleć o tym, y, gdzie tą aplikację umieścić, jak ją zakodować i tak dalej. GitHub robi za nas wszystko. To jest trochę podobne do tego, co Replicate zrobił. Y, Replicate trochę słuch po nim zaginął tak naprawdę po pierwszej takiej ekscytacji, natomiast no, wydaje mi się, że GitHub ma wszystkie narzędzia, żeby zrobić to nawet, nawet lepiej.